Już jutro na tarnowski rynek wkroczy armia amerykańska. Mowa o kolumnie wojskowej, która zaplanowała w Tarnowie postój. Żołnierze zatrzymają się na około 2 godziny. W tym czasie można będzie obejrzeć sprzęt wojskowy i porozmawiać z żołnierzami. Amerykanie zaprezentują m.in. pojazdy opancerzone typu striker, humvee, a także innego rodzaju broń. Swoje uzbrojenie pokaże również polska armia.
Taka informacja, otrzymaliśmy informację z konsulatu Stanów Zjednoczonych, iż przez terytorium Polski będzie przejeżdżał duży oddział armii amerykańskiej i przejedzie on przez Tarnów. Poproszono o zgodę, aby żołnierze mogli się zatrzymać w Tarnowie na pewien czas, na kilka godzin. Ochoczo wyraziłem na to zgodę, ponieważ wiem, jaki jest stosunek obywateli do armii amerykańskiej, do polskich żołnierzy, ponieważ ten konwój będzie się składał z przedstawicieli dwóch armii, zarówno polskiego wojska, jak i żołnierzy amerykańskich. To będzie kawalkada pojazdów opancerzonych. To nie będą bardzo ciężkie pojazdy, a więc będą mogły przejechać przez miasto i spodziewamy się, że 31 maja w samo południe armia amerykańska będzie stacjonowała przez chwilę w naszym mieście. Będziemy zapraszać mieszkańców, aby mogli się spotkać, porozmawiać, zobaczyć, jak ten sprzęt wygląda. Jest wiele osób, które interesuje się militariami. Być może będzie to też okazja do prezentacji potencjału zakładów mechanicznych w Tarnowie. No jednym słowem, ważna część sił natowskich pojawi się w naszym regionie. Z tych zapowiedzi, do których mamy dostęp, wiemy, że te wojska będą się przemieszczały dalej w stronę północną i to wszystko oczywiście ma związek ze szczytem NATO w Warszawie.
Przyjazd armii amerykańskiej planowany jest na godzinę 14.